Pogoda co prawda nas nie rozpieszcza i postanowiłem zrobić coś takiego wiosennego, żeby tą wiosnę przyciągnąć do naszego życia, no, w zależności w którym rejonu Polski czy Europy zamieszkujecie. Słuchajcie, moi drodzy, dzisiaj będziemy robili chłodniczek, który idealnie nada się na przekąskę w ciągu dnia. Witajcie na kanale CookFit, jestem Adam i zapraszam do wspólnego gotowania. Chłodniczek wbrew wszystkiemu robi się bardzo szybko. W momencie, w którym na przykład korzystacie z gotowych buraczków, już takich ugotowanych z marketu, ja postanowiłem kupić świeżą botwinkę i po prostu zrobić ją od początku do końca tak, jak być powinno. Może Wam się wydawać, że mam delikatnie mokrą deskę, ale to skutek tego, że myłem wpierw te buraczki i to, co potrzebujemy zrobić, to pozbyć się korzenia, czyli tej łodygi, której nie wyrzucamy, bo będzie nam za momencik też potrzebna. I odkrawamy najpierw buraczki. Większe kawałki możemy przekroić na pół, żeby nam się lepiej gotowały. No i wrzucamy je bezpośrednio do bulionu. Bulion możecie przygotować sami. Ja korzystam z gotowców, bo po prostu potrzebowałbym dodatkowe 2-3 godziny na to, żeby dobry rosołek zrobić, moi drodzy. Więc tutaj umieszczamy wszystkie buraczki. Niech to nam się wszystko podgotuje. Buraki wrzuciłem z łupinkami, bo moim zdaniem o wiele lepiej obiera się je w trakcie po ugotowaniu, kiedy już są delikatnie wystygnięte, to wtedy, że tak powiem, ta skórka sama praktycznie schodzi przy przytarciu rąk. Buraczki nam się gotują, więc my teraz potrzebujemy zająć się ich łodygami. Odkrawamy. Oczywiście pamiętajcie, żeby to wszystko wpierw przemyć. W momencie, w którym już macie je umyte, po prostu szatkujecie na takie do pół centymetrowe paseczki. Kiedy całość już skroimy, przekładamy to na chwilę obecną do miseczki, ponieważ będziemy potrzebowali deskę do krojenia. Staramy się oczywiście w całości, jak najmniej, żeby nam zostało, no bo pamiętajcie, raz, że wydaliście na to pieniądze, a dwa, że normalnie powiem Wam samo, samo dobro. W międzyczasie potrzebowałem zmienić garnek na większy, ponieważ buraczki co prawda się w nim mieściły, ale to wszystko później będziemy potrzebowali jeszcze na chwilę dorzucić podczas naszego gotowania. Teraz potrzebujemy trochę czosnku. Więc mamy oczywiście młody czosnek. Potrzebujemy około 3 ząbki czosnku. Oczywiście pamiętajcie, że cały skład, całe zapotrzebowanie, które będziemy potrzebowali do tej zupy, będzie albo w opisie, albo na mojej grupie na Telegramie. Oczywiście pamiętajcie o tym, żeby mnie zasubskrybować, bo bardzo dużo rzeczy robimy na live'ach, gdzie jest śmiesznie, gdzie możemy sobie porozmawiać, gdzie jeżeli macie jakiekolwiek pytania, to zawsze możemy się powymieniać naszym doświadczeniem i inne takie. Jak przyjdziecie, to będziecie wiedzieli, o co mi chodzi. To samo robimy z rzodkiewką. Jeżeli chodzi o rzodkiewkę, robimy dokładnie to samo, tylko potrzebujemy, jeżeli chodzi o nasz dzisiejszy przepis, tylko Rzodkiewkę, bo rzodkiewkę, a jeżeli chodzi o roślinkę, czyli o zieloną część rzodkiewki, to ją sobie zostawimy, bo też będziemy coś z tego robili, ale to prawdopodobnie w formie rolki, więc dlatego tutaj warto mnie zaobserwować i być na bieżąco, żeby nie przegapić żadnego przepisu i takiego jak teraz mamy w formie filmu, i tak samo, żeby nie przeoczyć żadnej rolki przepisu, które po prostu dla Was robię. Jeżeli chodzi o ogórki i o rzodkiewki, to najlepiej jest zrobić to przy pomocy tarki o grubych oczkach. Jeżeli nie macie tarki albo nie chce Wam się jej szukać, tak jak mnie przed odcinkiem potrzebowałem ją poszukać, wystarczy, że bardzo drobno skroicie te wszystkie i rzodkieweczkę, i ogórka. To samo robimy z rzodkiewkami. Ostrożnie uważajcie na palce. Nie ponoszę odpowiedzialności za to, że Wam się coś wydarzy. W międzyczasie oczywiście pamiętajcie, żeby doglądać naszych buraków. Możecie włożyć nóż. Jeżeli już delikatnie, a widzicie, to znaczy, że jeszcze potrzebują kilku, kilkunastu minut na to, żeby się, że tak powiem, dobrze ugotowały. Jeżeli włożycie nóż do buraka, a ten burak wychodzi Wam razem z nożem i ciężko spada, to znaczy, że jeszcze trochę czasu. Tutaj na przykład macie taki egzemplarz, który już delikatnie fajnie wychodzi, to znaczy, że ten już ma prawie że dosyć i za momencik go będziemy mogli używać, ale i tak wszystko za momencik pokażę Wam, co dalej z tym zrobimy. Teraz bardzo istotny tip. Pamiętajcie, że w momencie, w którym już skończycie trzeć, warto włożyć dłoń do tarki od środka, żeby całość tego, że tak powiem, dobra, które nam w środku zostało, wyjąć i je wykorzystać. Najpierw buraki wyjmujemy na sitko, tak żeby one już zaczynały studzić się, no bo za momencik będziemy potrzebowali je obierać, a lepiej się je obiera w momencie, w którym są zimne i przy okazji Wam nie poparzą dłoni. I teraz tą botwinkę, która nam wszystka została wcześniej przygotowana, wrzucamy na dosłownie 2-3 minuty do tego wrzątku od gotowania buraków, żeby to też nam się delikatnie podgotowało. To nie ma nam się rozgotować, to ma dosłownie 2-3 minuty popyrkać w tym bulionie i też będziemy to odsączali. Po tych kilku minutach gotowania bierzemy łyżkę cedzakową i wkładamy naszą botwinkę do pojemnika, w którym już będziemy docelowo robili nasz chłodniczek.
W trakcie, w którym będziemy za momencik potrzebowali obrać te buraczki, ta nasza botwinka może delikatnie się przestudzić, dlatego też jak widzicie wrzuciłem kostki lodu, żeby było po prostu szybciej. Bierzemy buraczki i je obieramy. Jeżeli prawidłowo długo były gotowane nasze buraczki, to praktycznie przy tarciu ręki ta skorupka nam odchodzi. Widzicie? Po prostu trę rękoma i już mamy pierwszą część buraczka obraną. Buraczki mamy już obrane, możemy zrobić dokładnie to samo, co robiliśmy wcześniej z ogórkiem i rzodkiewką i za pomocą tarki bądź noża, jeżeli chcecie, po prostu zetrzeć buraczki. W zasadzie zaczyna się robić dla nas to najszybsze do wykonania, czyli po prostu składania naszego chłodniczka. W momencie, w którym mamy rzodkiewkę oraz mamy ogórki, ono, jak zauważyliście, zrobiliśmy to bardzo wcześnie i zrobiliśmy to specjalnie po to, że w momencie, w którym ten ogórek z rzodkiewką trochę poleży, głównie ogórek, to pozbędzie się soków. Te soki potrzebujemy odlać, bo ich po prostu nie potrzebujemy i nie chcemy. Następnie, jeżeli chodzi o nasz ogórek i rzodkiewkę, dorzucamy go do naszej botwinki, do naszego ugotowanego buraka. No i teraz potrzebujemy pozostałe składniki również umieścić w tym samym garneczku. Ja mam oczywiście czosnek. Czosnek jest kwestią indywidualną. Moim zdaniem, jeżeli chodzi o chłodnik, no to on powinien być czosnkowy, więc nawet 4-5 ząbki czosnku potrzebowalibyśmy do takiego chłodniczka dać. Jeżeli na przykład nie jesteście bardzo mocno czosnkowi i nie chcecie tak bardzo mocno tego aromatu czosnku odczuwać, no to taki jeden czosnek, ewentualnie dwa mniejsze w zupełności powinny Wam wystarczyć. No ale tak jak mówię, to jest kwestia indywidualna każdego z nas. Nierozłączny element chłodnika, każdego chłodniczka, jest pietruszka oraz jest koperek. Oczywiście są miłośnicy zielonego. Ja na przykład uwielbiam sobie dodawać do każdej potrawy, nawet do włoskiej zamiast bazylii. Ale jakby nie było, jeżeli chodzi o chłodnik, no to im bardziej kolorowo, tym bardziej wiosenne, tym szybciej przyciągniemy sobie tą wiosnę do nas. Jeżeli chodzi o pietruszkę, kilka razy przejedziecie nożem, ona jeszcze nie zdąży puszczać tych wszystkich soków i z automatu dorzucacie do naszej mieszanki. Jeżeli chodzi o koperek, to ja mam standardowo z mojego ryneczku. Staramy się wybierać tylko te mniej mocne, mniej jakby to powiedzieć, korzeniowe rzeczy. Czyli staramy się używać tylko tego. Ewentualnie jak chcecie, to też możecie wykorzystać, bo tutaj jakby nie było też witaminki, no ale takie grube, no to już mamy tutaj przesadę. To staramy się po prostu za pomocą dłoni pozbyć się koperku, a korzeń, coś z niego można kiedyś tam zrobić albo dodać po prostu do rosołu. Koperek kroimy również.
Jeżeli chodzi o bazę, którą wlewamy w formie płynu do naszego chłodniczka, to jest tylko i wyłącznie Wasza kwestia. Ja mam maślankę, możecie wykorzystać jogurt naturalny, możecie wykorzystać kefir, a jeszcze fajniej zrobicie w momencie, w którym sobie będziecie mieszali jedno z drugim. Ja mam samą maślankę, bo jogurt zjadłem na przekąskę. Nie zapomnijcie oczywiście o pieprzu, więc dam go od razu. Sól. W momencie, w którym mamy to wszystko dodane, możemy dodatkowo wrzucić sok z cytryny. Fajnego koloru przy okazji to wszystko nam zachowa i żadnych strat, że tak powiem, <laughs> kolorystycznych nie będziemy mieli. Mimo tego, że i tak tego nie gotujemy, kolor będzie bardzo fajny, a względem, jeżeli chodzi o cytrynę, to też delikatny, kwaskowy taki posmak tego chłodnika będziemy mieli, ale nie do przesady, bo zauważyliście, ile cytryny daliśmy względem tego, ile mamy tutaj całego towaru. Wszystko potrzebujemy wymieszać. Jak to cudownie pachnie. No powiem Wam szczerze, że jeżeli chodzi o ten chłodnik, to będzie naprawdę jedna wielka, mega gęścina, ale właśnie mam na to rozwiązanie, bo pamiętajcie, że zostawiliśmy sobie trochę soku z buraków w momencie, w którym gotowaliśmy tą botwinkę i buraczki, więc jeżeli nie chcecie takiej mocno gęstej, treściwej formy chłodniczka, no to po prostu możecie sobie delikatnie tego płynu po prostu wlać. Jeszcze jak to wszystko przejdzie tym czosnkiem, tą cytrynką i to chwilę jeszcze poleży, do tego jeszcze jajeczko dodamy, no to powiem Wam szczerze, że chłodniczek jak tralala. A propos chłodniczka i fajnych rzeczy, to pamiętajcie, że taki sam fartuszek jak ja mam, czy na innych live'ach widzieliście moje fartuszki, czy torbę, w której noszę swoje zakupy, możecie również otrzymać. W tym przypadku, jeżeli chcecie, to potrzebujecie mnie zaobserwować na Instagramie i napisać do mnie, że mnie zaczęliście obserwować właśnie z tego filmu. No i oczywiście grunt, żeby się nie upierdzielić tym chłodniczkiem, ale to zejdzie, mam nadzieję zresztą. A tu już mamy chłodniczek.